Z ogromnego, wypełnionego do ostatniego miejsca San Siro w Mediolanie witają Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Oczekujemy dzisiaj na prawdziwą piłkarską ucztę. W dzisiejszym meczu Milan zagra przeciwko Tottenhamowi. Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Wyjdą na boisko w ustawieniu 4-3-3 z szeroko rozstawionymi skrzydłowymi. Myślę, że dzisiaj murawa przy liniach bocznych, Jacek, będzie eksploatowana wyjątkowo intensywnie.
A niekoniecznie. Pamiętajmy, że nowocześni skrzydłowi lubią łamać akcję do środka, szukać uderzenia na długi słupek, może nawet zagrania na jeden kontakt ze środkiem, zamiast zawsze dośrodkowywać w gąszcz obrońców. Jest wiele opcji.
Ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. Suso! Dobrze zablokował. Dembele. Minson. Kane. Alli. Tottenham ruszył z akcją wzdłuż bocznej linii, z przodu sporo wolnego miejsca. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Dobrze, do przodu. Spójrzmy na to podanie. Alli. Eriksen. Deli. To może im dać prowadzenie. Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Dobra dyspozycja strzelecka zawodników z pierwszej linii to podstawa. Tu możemy spodziewać się jeszcze wielu świetnych akcji.
Christian Eriksen pokazał właśnie, dlaczego jest tak ważną postacią tej drużyny. Człowiek orkiestra i zarazem dyrygent tej reprezentacji.
Duńczycy zawsze mogą na niego liczyć. Jak trwoga, to do Eriksena.
Gra wznowiona przez przeciwników Tottenhamu. Będą teraz pewnie szukali bramki wyrównującej. Higuain. Blisko pola karnego teraz gracze Milanu. Zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja. Piłka odbija się. No strzela! Wspaniale obronił. Świetnie wyłapał tę piłkę.
Ależ pech, proszę państwa, jak nie bramkarz, to aluminium. Gdyby to wpadło, mielibyśmy remis.
Niestety stracił piłkę. Gonzalo Higuain. Milan. Suso. Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ma możliwość dośrodkować. Zdecydował się na strzał.
Zdążył w ostatniej chwili. Ależ zakręcił teraz obrońcą. Genialne podanie. Nie udało się zbudować przewagi. Obronił tę główkę bez większego kłopotu.
Rzeczywiście takimi strzałami go nie zaskoczą, szkoda czasu.
Ali, Harry Kane, Alderweireld, Minson. Nie wiem, czy był spalony, no ale sędzia decyduje. Dele Alli teraz. Eriksen. Ryzykownie, ale udanie. Çalhanoğlu. Bonaventura. No, tu niestety bramka nie zostanie uznana.
Sędzia wyraźnie daje znak, że był spalony.
Trippier. Dembele. Minson. Harry Kane. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Son. Kane. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Minął obrońców, biegnie na bramkę. Dele Alli. Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Wspaniałe umiejętności tego zawodnika, przepiękny strzał.
To uderzenie wcale nie należało do najłatwiejszych.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Trener zadowolony, że jego drużyna kontroluje przebieg meczu.
No i prowadzą w tym spotkaniu 2-0. Giacomo Bonaventura. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Suso! Ależ go... Fernandez Suso! No, nie ma bramki, mało brakowało.
Ładnie uderzył technicznie, z tej odległości nie powinien się pomylić, ale jednak minimalnie niecelnie.
Kane. Minson. Harry Kane.
Tottenham coraz bliżej bramki przeciwnika. Harry Kane strzela! I za chwilę Tottenham rozpocznie z narożnika boiska. Dier! Niesamowite, ale szczęście! Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Ależ go wypatrzył. Gwizdek sędziego, spalony Higuain. Dele Alli. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Alderweireld. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Lloris. Kane. Ali. Minson. Harry Kane. Ależ pechowe podanie i strata. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Dele Alli. Kane. No, kto przejmie tę piłkę? Harry Kane. Bonaventura. Dier. Dele Alli teraz. Eriksen. Deli. Dembele! Rzut rożny dla Tottenhamu. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Ale znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola. 2-0 po pierwszych 45. No i zaczęli.
Ciekawe, czy Tottenham utrzyma wysokie tempo z pierwszej połowy.
Alli. Harry Kane. Alderweireld. Son. Dobre, dalekie wybicie.
Kibice gospodarzy chyba zaczynają mieć dosyć. Czują, że ich drużyna broni na pół gwizdka. Rywale mają za dużo miejsca, krycie jest zbyt luźne. Fanom to się nie podoba.
Jak uważasz, jak zagrał Dele Alli do przerwy?
To był na razie jego bardzo dobry występ, świetna bramka i między innymi dzięki jego wysiłkom prowadzą do przerwy.
Eriksen musi to trafić. Znakomita reakcja, świetnie obroniony strzał.
A czasu nie było wiele, bo strzał kąśliwy i z bliska. Brawo! Naprawdę należą się pochwały za tę interwencję.
Przejęli piłkę, popatrzmy.
Stara piłkarska prawda głosi, że niewykorzystane sytuacje lubią mścić się podwójnie. Zobaczmy, czy sprawdzi się i w dzisiejszym meczu.
Son. Długo rozgrywają. Harry Kane strzela! Będzie rzut rożny dla Tottenhamu. Z rzutu rożnego. Ali! Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Znowu mają rzut rożny. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Centruje z rogu w pole... Minson! Ależ obrona, brawo! Co za instynkt! Ależ okazja Eriksena! Tak, tak, proszę państwa, jest gol! Ależ on się teraz cieszy!
Fantastycznie wypracowana sytuacja, wyjście sam na sam z bramkarzem i przepiękny gol.
Dzisiaj można o nim powiedzieć, że jest prawdziwym utrapieniem bramkarza rywali. Pokonał go już drugi raz. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Alessio Romagnoli, Lucas Biglia, Giacomo Bonaventura, Suso. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Przed nami końcowe 30 minut. Udana pułapka offside'owa. Lucas Biglia. Dobre podanie. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
Znowu celne podanie tego zawodnika. Ponownie celnie podaje. Eriksen. Kane.
Deli. Niestety stracił piłkę. Milan wznowi z autu. Trener woła zawodnika z rozgrzewki, będzie zmiana. Alessio Romagnoli. Riccardo Montolivo. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Blisko pole karne, może strzelać. Christian Eriksen. Rodriguez. Riccardo Montolivo. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Son! Ajaj, piłka minimalnie mija słupek. Trener, jak widzimy, zdecydował się zmienić tego piłkarza, ale naprawdę pięknie się pokazał w tym spotkaniu.
No, tu możemy mieć kandydata do zawodnika meczu.
Do końca meczu pozostaje jeszcze 20 minut. Rodriguez. Bonaventura. Montolivo. Milan szuka swojej szansy. Ryzykownie, ale udanie. Mogą teraz skarcić rywali. Minson. Deli. Montolivo. Borini. Spójrzmy na to podanie. Jest miejsce, żeby dośrodkować. No, takim strzałem nie pokona się Lorisa. Lamela. Lucas. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Bonaventura. Borini! Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale. Eriksen. Dele Alli. Kane. Minson. Deli. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Trener szykuje zmiany, zawodnicy już... Ależ go wypatrzył. Gonzalo Higuain. Dobre, dalekie wybicie. Ali. Eriksen. Harry Kane. Ali.
Tottenham ruszył z akcją wzdłuż bocznej linii, z przodu sporo wolnego miejsca. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Alderweireld. Eriksen. Harry Kane. No i mamy stratę piłki. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Zmiana w zespole Milanu. Eriksen. Erik Lamela. Lucas! Ach, ładny strzał, ale minimalnie niecelny. Musacchio. Teraz przy piłce Tottenham. Piłka skierowana do Aliego. Gonzalo Higuain. Fernandez Suso! Kończy się mecz. Mamy zwycięstwo Tottenhamu. Nie wiem.